Ale Stalin się uparł i powiedział: nie, nie, ja mam swoje plany, ja nie dam Budzionnego, ja muszę zdobyć Lwów. Kochani, Lwowa bolszewicy nigdy w ogóle nie zdobyli w tamtej wojnie. Nie zdobyli, prawda? Lwów się ostał, doczekał się odsieczy polskiej. Ale chodziło mu o to, że przełamie Lwów i armie bolszewickie, jednak ta, która przełamie Warszawę, pójdzie na Berlin, a druga, ta południowa flanka, pójdzie na Budapeszt. W tamtym czasie na Węgrzech wrzała rewolucja komunistyczna pod wodzą Beli Kuna, Bela Kun, prawda, Żyd. Tak jak nasz ten Kohn, Felix Kohn, prawda, i Marczewski. I już Stalin planował, nie, że pójdzie, poniesie pomoc tym właśnie oddziałom komunistycznym na Węgrzech. I takie były jego plany. I dlatego chciał pozostawić przy sobie armię Budzionnego. Kochani, to też było, <laughs> jeśli Pan Bóg chce kogoś pokarać, to mu rozum odbiera, prawda? I tak to później się okazało. Za co zginął Tuchaczewski? Bo poniósł śmierć na rozkaz Stalina w trzydziestym siódmym roku. No właśnie dlatego, że opisał tam jako jeden z powodów przegranej bolszewików, podaje właśnie to, że Stalin nie posłuchał rozkazu Tuchaczewskiego i pozostawił armię Budzionnego, tą najbardziej bitną armię u siebie, prawda, tam pod, pod Lwowem. Kochani, to też jest jeden z tych zbiegów okoliczności. No. Ale co dalej, moi drodzy? Więc udaje się Polakom odnieść wielkie zwycięstwo. Bolszewicy już nigdy nie byli w stanie, nigdy nie byli w stanie w tej wojnie, prawda, postawić rzetelnego oporu wojskom polskim. Próbowali, prawda, no zatrzymali się nad Niemnem i tam się odgrażał towarzysz Lenin i ten jego, prawda, kumpel Lew Trocki, że tu oni stąd nie ruszą się, tu, tu jest koniec, tu, tu Polska poniesie klęskę, prawda, nad Niemnem. Kochani, doszło do tej wielkiej bitwy nad Niemnem, która szybko się zakończyła polskim zwycięstwem. No to w pięknym stylu. Budzionny, kochani, musiał w kalesonach uciekać, bo go polskie wojsko zaskoczyło po prostu, prawda? Ten wielki bohater tej bitwy, tej wojny bolszewickiej, prawda? I wojna się skończyła, kochani, dwunastego października Strona bolszewicka podpisuje traktat pokojowy ze stroną polską. dwunastego października. Koniec, koniec działań wojennych. I teraz, kochani, mają nam za złe zarówno Anglicy, jak i biali Rosjanie, jak i cały Zachód, że to myśmy spowodowali, że wygrała komuna w Związku Sowieckim. Coś z tego jest. To, to, to jest prawda, moi drodzy. Kiedy Polacy odnieśli wielkie zwycięstwo, kiedy Piłsudski mówi, tam w tej swojej książce pisze, stoję nad, Niem, nad Niemnem i patrzę na wschód. I uświadamiam sobie, że między mną a Moskwą, między nami a Moskwą nie ma żadnego oddziału, który byłby w stanie postawić polskiemu wojsku realny opór. Ogarnia mnie pokusa, żeby ruszyć na Moskwę. No dobrze, ale zadaję sobie rozsądne pytanie, po co? Biali ci dowódcy, przede wszystkim Deniken, Denikin, przepraszam, Denikin, już są gotowi objąć dowództwo, prawda, tych tam już szykują się do rządu, już jeden z nich chce być marszałkiem, prawda, chce być prezydentem. A kochani, ich stosunek do Polski był bardzo ujemny. Kiedy w, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku jeszcze nasz Piłsudski wysłał delegację do białych Rosjan, do Denikina dokładnie, prawda, z propozycją wspólnej akcji przeciwko bolszewikom. Zdusimy ich, prawda? To Denikin w ogóle z nami gadać nie chciał. No i co wy sobie, Polacy, zażądacie za tą pomoc? Prawda? Pamiętajcie o tym, że Włocławek, Kalisz, Częstochowa to są rdzennie rosyjskie miasta. Ani piędzi rosyjskiej ziemi za pomoc w walce z bolszewikami. Kochani, taka była polityka białych, prawda? Piłsudski o tym dobrze wiedział. I teraz pytam, jaki był interes Polaków w tym, żeby zdobywać Moskwę? Dla kogo by oni ją zdobyli, prawda? Myśmy jej nie chcieli okupować. To, to, to nie jest w naszej tradycji. Prawda? No. I kochani, w ten sposób dochodzi do tego, no powiedzmy, spójrzmy jeszcze na historię działań wojennych w dziewiętnastym roku, jeszcze tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. Już trwa ta nasza polska wojna z bolszewikami, ale jeszcze nie rozwinęła się w tą wielką bitwę, prawda, nad, nad Wisłą. Bo ta dopiero się rozwija w kwietniu, prawda? Od kwietnia naprawdę na, rozpoczyna się wielka wojna polsko-bolszewicka. Od kwietnia dwudziestego roku. Ale kochani, my tą wojnę prowadzimy od, ro-, od roku dziewiętnastego, od lutego, prawda? I to była ciężka wojna. I napotykamy na swojej drodze także białe oddziały, które są nam bardzo wrogie.
Okopy białych, które musieliśmy mijać, były najeżone bagnetami i karabinami gotowymi do strzału, prawda? Polacy nie, nie cieszyli się wśród nich sympatią. Ani piędzi rosyjskiej ziemi za pomoc w walce z bolszewikami. Kochani, dopóki Piłsudski trzymał front nad, nad Berezyną, pod Bobrujskiem, prawda? Dopóki trzymał front. Kochani, sytuacja białych na froncie nie była najgorsza, prawda? Dołącza się Denikin, Denikin, który szybko, kochani, atakuje, roz, rozgramia oddziały bolszewickie. I jedno miasto za drugim pada, prawda? To trudno mi w tej chwili wymienić bez mapy przed oczyma, ale Tuła, Orzeł, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Do Moskwy mają chyba trzydzieści kilometrów. Towarzysz Lenin wpada w panikę. Już szykuje walizki, sam to opisuje w swoich dziełach, prawda? Już szykuje się do ucieczki. Już jest przekonany, że, że biali zwyciężą. I wtedy nasz Piłsudski, prawda, postanowił zwinąć swój front ostentacyjnie, tak żeby bolszewicy wiedzieli, co się dzieje, prawda? Na tym froncie zaangażowanych było mnóstwo tych bolszewickich wojsk, nie wiem, kilkaset tysięcy na pewno, prawda? Piłsudski zwija nasz front, jest, jest spokojny, że oni <laughs> mając, mając Denikina na, Denikina na karku, nie rzucą się na Polskę, prawda? I zwinął ten front. Dowódcy bolszewicy z miejsca zrozumieli intencje Polski. Zdjęli z tego polskiego frontu kilkaset tysięcy żołnierzy i puścili to na głowę, na łeb Denikinowi, prawda? I teraz sytuacja odwrotna, kochani. Cofają się te wojska białych. Znowu jest Orzeł, Tuła, prawda, Woroneż i tak dalej, i tak dalej, prawda? Tylko w odwrotnym kierunku. No i, kochani, kończy się tym, że Denik, Denikin yy, znajdu- znalazł się w Odessie i szykuje się do ucieczki, prawda? Statków jest niewiele, ale dostał się na jakiś okręt, no i przejechał do, do Jugosławii, prawda? I tam stamtąd pomstował strasznie na Piłsudskiego, że to przez niego, że przecież można, no dobrze, ale Piłsudski mu przypominał tą rozmowę, kochani. Ta nasza dele- delegacja polska, którą wysłaliśmy do, do Denikina, była na wysokim szczeblu, z generałem Karnickim na czele. I, i temu generałowi powiedzieć, że ani piędzi rosyjskiej ziemi za pomoc w walce z bolszewikami, że Kalisz, że Włocławek, że Częstochowa to są rdzennie y, rosyjskie miasta, już nie mówiąc o Warszawie, prawda?